Do you feel the vibes?
Pamiętaj, zasubskrybuj mój kanał i lajknij.
Siema, z tej strony BudyN, a tu jest może taki poradnik, jak obsługiwać się O B S-em Studio. I to będzie taki jakby poradnik dla początkujących, którzy nie wiedzą, jak się obsługiwać najnowszym O B S-em osiemnaście kropka zero jeden kropka jeden. No i tak, przygotowałem sobie tutaj dwie scenki z mikrofonami i to tutaj nagrywam, oczywiście z tym. No i tak, pierwszym co tam, no to musimy sobie ten program zainstalować. W opisie znajdziecie link do pobrania oryginalnego O B S-a. No i tak, pierwsze no to rzuca się w oczy, no to inne, tak wygląda, jakby coś się montowało, czy coś w tym stylu, takie sceny, czy coś w tym stylu. W normalnym programie tego nie ma. No i tak, usuńmy sobie jedną scenę, tu, tu. No i tak, mamy pierwszą scenę. Zawsze jak wchodzimy do początku, no to mamy coś takiego. I mamy tu mikrofon i urządzenie audio. Możemy je wyciszyć, tak widać. Tu mamy dwa urządzenia audio. Ja sobie na razie wyciszę, albo dobra, włączmy. No i dobra. Yy, najpierw, żeby stworzyć w ogóle jakieś nagranie, nie czarny obraz, no to musimy kliknąć sceny. W zakładce tej dużej tutaj w takim polu, są dwa pola. Klikamy plusik i nazywamy swoją scenę, na przykład, yy, nie wiem, yy, seria jakaś, nie wiem, se... O Jezu, to nie wiem. Seria, no i na przykład jak mam tu serię i możemy dodawać te sceny ile chcemy, po cały rząd. No. Ja ich nie testowałem, ale jak ktoś woli, to drugą rzeczą, no to jest jak się stworzy dwie sceny, patrzcie. I możemy tak przewijać sobie, która pierwsza, która druga, co nie? Żeby nie przewijać o tak, co nie, tak męczyć się tutaj, albo coś takiego, czy nie wiem. To mamy taki sposób na te dwie tutaj, więc myk. I kolejną jest, kolejną jest taką jakby do tego, do z, z tej sceny, no to są źródła obrazu, no różne źródła obrazu, no nie? Żeby w ogóle coś dodać, no to trzeba nacisnąć ten plusik. Pamiętajcie, tu są sceny, tu można pomniejszać sobie, powiększać, jest tak, żeby ładnie było widać. Plusik i tu mamy kilkanaście opcji, które wszystkie, no nie trzeba ich włączać, tylko tak co potrzebujemy. Pierwsze to jest Browse to ja nie wiem, nie używam tego, więc jak ktoś potrzebuje, to niech weźmie. Kolor. Klikamy kolor, jak ktoś potrzebuje. Na przykład kolor jeden. No i tutaj się tak ten i tutaj wybierz kolor, na przykład kolor tła. Coś takiego. Mamy wybierz kolor i tu mamy takie coś, na przykład chcemy nagrywać jakiś poradnik, nie wiem, z czegoś. Weźmy sobie tak, przykład, trochę małe tutaj jest.
O, tak małe. O, i widzimy, że mamy taki ten. I żeby tutaj dodać coś, to musimy wziąć y, obraz. Możemy nazwać. I tu mamy coś takiego jak y, no taki przeglądaj i przenosi nas do naszego pliku obrazu i tu możemy sobie wybierać. Na przykład weźmiemy może taki, o taki subscribe i na przykład takie coś możemy sobie postawić w dowolnym miejscu, na środku, yy, przekręcać, nie możemy, możemy powiększać. Yy, no dowolnie możemy robić tutaj z takim małym, oj, przechodziłem. O, teraz przewróciłem do góry nogami, nie tak zrobiłem. A, dobra. Się tak, że to się do góry nogami. Dobra, zrobimy sobie tak na średni sposób subskrybów. No i mamy piękne takie. Żeby, żeby to ładnie wyglądało, to klikamy na to. Mamy takie te do rozszerzania i do powiększania i do obracania i ogółem. Ja sobie to powiększę troszeczkę. No i tak, klikamy prawym. Mamy tu kilka opcji. Mamy za, za, zablokuj podgląd, czyli nie będziemy tego widzieć, tylko na nagraniu. Możemy dodać i tu mamy kilka opcji, to są tak samo i ten, może usunąć, filtrowanie skalowe, ale już chodzi o filtry. I mamy coś takiego jak plusik i tu mamy coś takiego jak przewijanie, możemy nazwać. No i możemy takie sobie przewijanie wziąć i jak y, możemy też w stronę taką, ale ja nie polecam, bo to brzydko wygląda. Są jakieś trójwymiarze, oj, oj, oj. Yy, dobra, spokojnie już. No i mamy coś takiego, takie przewijanie subskrybuj, możemy to animować. Tylko widzę, że to już uciąłem. Przyłem. Yy, na dół. Słuchajcie, teraz sprawdzić. A, ucina. Dobra, dobra. Albo dobra, weźmy sobie jeszcze raz. Usuńmy. Dodajmy nasz przewijanie nasze. I tylko w tą stronę. To nie wiem, żeby to pionowo idzie, więc no trochę dziwnie wygląda. Zapraszam, no tak, gdzieś tak, możemy wziąć taki. I mamy takiego, o, ktoś tam sobie gra, jakiś poradnik. No i mamy na przykład y, nasz subskrybuj, takie przewijanie mamy tutaj. No i y, kolejną rzeczą, czyli dodanie wejścia dźwięku, czyli albo wejścia ekranu, czy coś takiego, na przykład y, ekran. No i mamy takie przewijanie naszego ekranu, trochę dziwne. Mamy tutaj jedną opcję, wy możecie mieć więcej, ale nie, chyba tylko jedna jest opcja. O więcej nie sprawdzałem. No i możemy sobie takie coś brać, ale zauważycie, że mamy wszystko tak. Więc sprawdźmy sobie to na wyżej, niżej, o, widzicie, żeby mieć to, widzicie, teraz nie mamy tego sposobu, ale żeby tak bardziej do poradników, to możecie wziąć coś w stylu takiego, tu jeszcze jakieś adnotacje, tu też taki poradnik sobie robić, robić, jak na przykład nagrywać coś, wchodzić do jakichś folderów, Coś takiego. No i tak możemy nagrywać. Żeby to było bardziej tak przezroczyście, no to możecie sobie wziąć, nie wiem, ja, ja, ja jak czasami bym nagrywał, też bym tak zrobił, ale jak, jak to woli, woli. O, proszę. No i tu mamy też wejścia dźwięku i to jest, musimy nazwać, nie musimy nazwać, ale tylko ja nagrywam, a ja znaczy nie nagrywam. Ja tylko, i tu mamy opcję naszego, tego, opcję mikrofonu, który mamy posiadany na komputerze lub y, normalnie wgrany. Ja akurat mam osobny, który jest dołączany. I tu mam używać znaczników osi, y, czasu osi, czyli będziemy mieć coś takiego jak to. Jak to odhaczymy, nie, nie damy, no to bez tego będzie. Ale ja radzę, bo to będzie na osi, od razu będzie nam fajnie tutaj, y, do którego dźwięku mówimy. Wyciszymy, no to nic się nie pojawia. Widzimy, że znacznik jest na swoim miejscu, tu urządzenie audio też. Co robi urządzenie audio? No, to mogę wam pokazać, czyli no, dźwięk Windowsa łapie tu. No, coś takiego. I to tyle. Ten wyszedł, ten mój. Muszę go złapać. Dobra, mniejsza. I no i to tyle z tego. Kolejną rzeczą jest y, wyjście dźwięku. Wyjście to jest jakby, nie wiem, z pulpitu, z gry, coś takiego, nie wiem o co chodzi. Także nie gra, nie wiem. Nie wiem, tak, no to nie jest gra, ale tak. I mamy coś takiego jak głośnik, y, głośnik, ja tu mam głośniki swoje. I mamy też dźwięk z tych głośników. Możemy sobie zobaczyć. O, i widzimy, że y, wszystkie te obydwa mikro mówi wyżej niż te urządzenia audio, bo akurat a jakbym wziął na fulla, no to też tak samo, nie wiem dlaczego to nie ma. Jest coś takiego jak efekty przejścia scen, czyli na przykład twórzmy sobie nową scenkę i widzimy, za każdym razem jak weźmiemy, o widzimy, jest takie jakby animacja taka w nagraniu, nie, to nie do ale tego. Na przykład chcemy sobie zaczynać serię, no i możemy sobie w tym coś, nie wiem, obraz. Jak ktoś nagrywa Minecrafta, to może sobie tak wziąć ym, tu, przeciągnąć, no i sobie tak może ustawić. I patrzcie, na przykład y, zaczynamy nagranie, tak, y, pierwsze to się jest przygoda Minecraft, tak, inni mogą mieć inne. Y, to nie polecam, seria musi być pierwsza, bo to jest główne nagranie. I jak widzimy, po chwili ona się odsuwa do tej prawdziwej i wtedy możemy normalnie nagrywać. Czyli wszystko się włącza. Widzimy, że sceny są dwie, możemy sobie je nazwać. O Jezus. Możemy sobie nazwać, o, mikrofon się przerzucił kolejny raz. No, nazwijmy sobie może... Był... O Jezus.
Tak, tak, tylko chciałem nazwać, żeby to było. I żeby to było, no to klikamy na przykład, patrzcie, przygotowujecie się, przygotowujecie się i na przykład takie po chwili, patrzcie, przygotowuję, o, zbugowałem, patrzcie, przygotowujecie się takie, rozpoczynacie nagranie, wtedy już macie urządzenie audio, to tu będzie słychać w nagraniu, a nie w tym. Więc dobra. Jak już przygotowani jesteście, to już klikacie seria i wtedy automatycznie nic jeszcze nie mówicie, chyba że klikali wcześniej. Wtedy przenosi was do naszego nagrania i możecie swobodnie nagrywać. Możecie mieć takie fajne paski. Yy, tu takie fajne animacje. Możecie sobie przenieść na środek, możecie sobie tu wziąć, ale tu nie doradzam, bo tu nie widać, chyba że ktoś się uprze i to weźmie na środek i takie będzie. Trochę mniej wygląda realistycznie, więc polecam tutaj, jak ktoś woli. Okej, wracam powrotem, z powrotem, bo mi myszka wyleciała na taki monitor i mi się automatycznie nagranie zatrzymało, nie wiem jakim cudem. Więc mówiłem o tym tekście. Tekst jest dowolny, można dodać, można go farbować, dawać mu te efekty, kontury i tak dalej, i tak dalej. Wy możecie to przetestować, ja tego nie będę testował, bo odcinek będzie przydługi, długi, długi. Tak. Więc tu jest źródło danych, na przykład źródła i możemy tutaj plik lokalny, możemy sobie, nie wiem, dać nasz folder, coś takiego i nie no, musimy coś otworzyć, nie wiem, otworzymy sobie może jakiś, nie wiem, muzykę jakąś, kalimbę czy coś, nie wiem, jakiś link i mamy coś takiego jak taki obrazek i tutaj możemy sobie go dodać, pomniejszać. Ja go nie polecam na większość, bo będziecie mieć takie gówienko, więc ja polecam sobie tam gdzieś go pomniejszyć. Przytnijmy sobie go, żeby taka twarz tylko była. Face. A, i nie powiedziałem najważniejsze, jak przycinać. No tak, to jest najważniejsze, to jest mega ważne. Jak wam się nie mieści, na przykład chcecie sobie wziąć tak, a widzicie, że wam się pomiesza, nie chcecie, chcecie tak, nie wiem, łapać jedno, to widzicie, przytrzymujecie Alt na krawędzi, której chcecie i przycinacie. Widzicie? Ja na przykład sobie przyciąłem na tym i tak sobie możemy przyciąć skrawek, a może normalnie. Weźmy sobie tylko tak. Chcemy sobie, nie chcemy tylko tych dwóch znaków, które są, znaczy liter. No i bierzemy tak, pyk, tak, pyk. Jeszcze te ryby zetniemy, bo one brzydko wyglądają. O, pięknie, tu jeszcze zetniemy. Tak, tak. No i mamy taki swój face, coś takiego, taką twarzyczkę, która będzie rozśmieszać każdego youtubera.
No i mamy taką twarzyczkę. No i ona po prostu zawsze będzie. No. Możemy mieć slajd. Slajd, no to kolejność, nie wiem, przesuń na ten dół, czy coś takiego. Ale to jest, to niech będzie tutaj na ten górze, bo to jest. No, więc dzięki za oglądanie tego odcinka. Jeżeli ten odcinek Ci się spodobał i pomogłem, to zostaw lajka. Jeżeli coś stanie się nie pomogłem, albo ten, to pisz w komentarzach, śmiało pisz w komentarzach. Link do O B S-a będzie w opisie, więc jeszcze raz dzięki za oglądanie. Trzymajcie się kolejnych odcinków, które już niedługo będą, z gier i poradników, które już będę zaczynał powoli robić. Więc jeszcze raz dzięki, dzięki, dzięki. No i cześć.